Siema, jestem Kacper. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Kacper i Czapuś.
Hej.
Witam. W dzisiejszym odcinku będziemy robić wyzwania naszej ekipy.
No to teraz będziemy grali w papier, kamień, nożyce. Kto po prostu losuje wyzwanie pierwszy? Papier, kamień, nożyce.
Kamień, nożyce.
Czyli ja wygrałem, ja losuję pierwszy i teraz oni, kto losuje drugi.
Papier, kamień, nożyce.
Kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Kurde.
Czyli grupka wygrał, czyli on jest jako drugi, a on ostatni. Teraz będę losować dla siebie wyzwanie, no jakie wykonam jako pierwszy. I mam słodki syrop. No to ja zacznę z moim wyzwaniem. Ja oczywiście mam słodki kieliszek, jak mówiłem wcześniej. Nie, to nie jest wino, to jest kanał Family Friendly, więc proszę tam nie pisać w komentarzach, że piłem alkohol. Jest wino, więc proszę tam pisać w komentarzach, że piłem alkohol. Ale to słodkie. No, wrażenia po tym są dość przyjemne, takie dziwne. No cóż.
No, teraz ja pierwszy wylosuję. Ja mam ostrość, czyli papryczka chili.
No, Cayenne.
Moi drodzy, będę jadł paprykę chili.
I musi 20 sekund wytrzymać, bez popijania. Połknij.
Już.
Nie.
Nie.
No już możesz.
O, cię panie!
Jak wrażenia?
Powiem wam, nigdy takiego czegoś nie jadłem, ale...
Ja mam zaś kieliszek.
Wody. Będzie na niego wylewany. Ciapuś.
To jest ale zimno.
No jak miał być ciepłe? Jak tam?
Tak trochę zimno.
Jak wrażenia?
Fajnie.
No to teraz zaczynamy z drugą turą. Jak widzieliście, no wyzwania były no hardkorowe, szczególnie jego.
Ciapuś ma mokrawe włosy.
Ten umył w końcu włosy. Dobra, to losuję. I mam ból uszu. Czyli kamerzysta wyjaśni.
No, głośniczki będą przykładane.
Teraz ja. Nie trafić tych jajek teraz.
Chciałeś jajka przecież.
No.
Dobra, mam. I mam... Nutella mam! Ja będę jadł Nutellę, proszę bardzo, oto Nutella, więc zaczynam.
Będzie się delektował. Po drodze wyjadł mi wszystkie zapasy.
Nieprawda?
Całą czekoladę żebrał.
No.
Ale dobra.
Bardzo dobra, prestiżowa.
Polecamy.
No, a była cała.
To ja mam jajko.
No i Czapusiowi będziemy jajko rozbijać oczywiście na głowie, ale na polu, bo nie chcemy mieć klejącego mieszkania.
No bo i pobije.
<laughs> Dokładnie.
Teraz kara ciapusia. No kurde, nie rozwaliło się.
Chyba jeszcze raz.
Trzecie jajko z rzędu. Trzeba rozwalić o beton. Więc... Nieważne. Dogrywka. No, jajeczko biedne.
Niestety prestiżowy Kasper musiał iść do domu, więc zostaliśmy sami. Nie wykonał jednego swojego zadań, które wykona może na następny odcinek. Jak zostawicie tutaj 25 łapek w górę za nasze poświęcenia. Jak wam się uda dobić ten próg, to robimy drugi taki sam odcinek z tego. A więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.